Liczba dwanaście od starożytności cieszyła się powszechnym szacunkiem ze względu na swoją specyficzną naturę. Uznawano ją za wielkość doskonałą, stanowiącą fundament podziału wielkiego kręgu niebios. Pełny cykl trzysta sześćdziesiąt stopni arytmetycznych dzieli się właśnie na dwanaście równych części, po trzydzieści stopni każda, co wyznacza strukturę zodiaku. Każdy z tych segmentów podlegał dalszym podziałom na dekany, tworząc precyzyjny system miary czasu i przestrzeni. Związek liczby dwanaście ze znakami zodiaku jest fundamentalny, choć natura tej relacji pozostaje tajemnicą, często określaną mianem różokrzyżowej. Nazewnictwo gwiazdozbiorów ewoluowało przez wieki. Obecnie używane nazwy mają swoje odpowiedniki w sanskrycie, chińskim, a także w języku hebrajskim i arabskim. Przykładowo w tradycji hebrajskiej baran to tale, a byk to szor. W Chinach te same archetypy przybierają postać białego tygrysa czy złotego byka. Istnieją również fascynujące próby chrystianizacji nieba. Beda Czcigodny proponował, by znaki zodiaku zastąpić imionami dwunastu apostołów. W tej koncepcji Piotr miałby odpowiadać baranowi, Andrzej bykowi, a Jakub Starszy bliźniętom. Mimo takich inicjatyw tradycyjny układ pozostał niezmieniony, a jego korzenie sięgają głębiej, łącząc się z mitologią grecką. Badacze mitologii wskazują na uderzające podobieństwo między dwunastoma pracami Herkulesa a wędrówką Słońca przez dwanaście znaków zodiaku. Według tekstów scholastycznych, takich jak Mystagogus Poeticus z siedemnastego wieku, czyny Herosa są alegorią rocznego cyklu solarnego. I tak zabicie lwa nemejskiego odpowiada znakowi lwa. Pokonanie hydry lernejskiej wiąże się ze skorpionem. Schwytanie dzika erymantejskiego przypisuje się wadze, a zdobycie złotych jabłek z ogrodu Hesperyd znakowi barana. Ta interpretacja sugeruje, że starożytne mity nie były jedynie opowieściami o herosach, lecz zakodowaną wiedzą astronomiczną, w której Słońce niczym Herkules musi pokonać kolejne etapy swojej niebiańskiej podróży. Liczba dwanaście przenika również Pismo Święte. Poza dwunastoma apostołami wspomina się o dwunastu zapisach objawień Jezusa po jego śmierci, między innymi Marii Magdalenie, Piotrowi czy Jakubowi. W tradycji żydowskiej rok dzielono na dwanaście miesięcy, co miało swoje odzwierciedlenie także w systemie egipskim. Księgi mistyczne, w tym Talmud, wspominają, że dusza zmarłego przebywa w sercach bliskich przez dwanaście miesięcy. Nawet upadek biblijnego Adama został rozpisany na dwanaście godzin. Od stworzenia w pierwszej godzinie przez grzech w dziesiątej, aż po wygnanie z raju w godzinie dwunastej.
Szczególną rolę odgrywają tu także kamienie szlachetne, fundamenty Nowego Jeruzalem z Apokalipsy Świętego Jana oraz napierśnik arcykapłana żydowskiego zawierały po dwanaście kamieni, takich jak jaspis, szafir, szmaragd czy ametyst. Każdy z nich niesie inną wibrację i przypisany jest do innej sfery duchowej. Wchodząc w sferę ezoteryki i kabały, liczba dwanaście nabiera jeszcze głębszego znaczenia. Kabaliści analizowali permutację imienia Boga, tetragrammatonu. Wyliczali, że dwanaście permutacji tych liter tworzy mistyczną formułę oznaczającą ten, który był, jest i będzie. Również w tarocie, w przeciwieństwie do zwykłych kart do gry, występują cztery figury kawalerów, co rozszerza symbolikę dworu. Towarzystwa różokrzyżowców dysponowały wiedzą o dwunastu odcieniach barw w odniesieniu do zodiaku, choć wiedza ta była przechowywana w tajemnicy przed światem dziennym. Współczesne tabele korelacji łączą znaki z kolorami, na przykład ryby z bielą, a wodnika z błękitem oraz z bóstwami panteonu grecko-rzymskiego, przypisując na przykład sowę i oliwkę bogini Pallas Atenie. Na koniec warto przytoczyć symbolikę wolnomularską, w której dwanaście wielkich punktów masonerii powiązanych jest z dwunastoma synami Jakuba. Jest to rozbudowana alegoria procesu inicjacyjnego i funkcjonowania loży. W tym ujęciu Ruben symbolizuje otwarcie loży, ponieważ był pierworodnym. Symeon i Lewi oznaczają przygotowanie i sygnał do działania, co nawiązuje do biblijnej historii ataku na mieszkańców Sychem. Juda, jako ten, który pierwszy wszedł na nowe terytorium, symbolizuje wejście do ziemi obiecanej. Każdy z synów Jakuba, od Isachara po Beniamina, reprezentuje inny aspekt, od modlitwy przez błogosławieństwo, aż po finalne zamknięcie loży. To pokazuje, jak uniwersalna jest dwunastka. Służyła do opisywania nieba, organizowania czasu, budowania mitologii oraz strukturyzowania bractw i religii. Jest liczbą, która łączy porządek kosmiczny z porządkiem ziemskim.